Okej, słuchajcie, pora na wywiady z juniorami. Pierwszym juniorem, który stoi obok mnie, jest Aleksander Bogdański. Olek, bardzo ładna jazda dzisiaj w twoim wykonaniu. Byłeś trzeci w klasyfikacji generalnej Stoka wśród wszystkich zawodników i byłeś drugim juniorem. Jak ci się jeździło? Jak się bawiłeś?
Było bardzo fajnie. Jeździło się super, bardzo mi się podobała sekcja przed kornerem. Te dwa garby można fajnie było przeskoczyć na wprost i tak na raz i po prostu fajna była walka ogólnie bardzo.
Słuchaj, Olek, zdradź jeszcze mi i widzom sekret, jak dużo trenujesz w ciągu tygodnia.
Mniej więcej czasami 3 razy, czasami 2, zależy.
No niesamowite tam możliwości macie w Łodzi, że macie tor pod nosem. A powiedz, kto jest twoim mechanikiem, mama czy tata?
Tata. Mama serwuje jedzenie.
<laughs> Czyli też bardzo ważna rola. Słuchaj, to ogromne gratulacje. Widzimy się na drugiej rundzie.
Do zobaczenia.
Dzięki.